Takie konserwanty powodują, że ile taki produkt może po otwarciu być wykorzystywany przez nas?
A to zależy dużo od tego, co ma taki produkt. Zazwyczaj, no, czasem są takie kremy co do pół roku, co rok albo na przykład 2 lata. To jest wszystko zależne od tego, co jeszcze jest.
Czyli po otwarciu 2 lata jeszcze?
To znaczy po otwarciu to jest i jeszcze kolejna rzecz. Taki produkt, który kupujemy, jest informacja, są często informacje o dwóch rzeczach, czyli o tej, jak długo produkt zamknięty może być przechowywany, data ważności, tak, a druga rzecz jest taka, data po otwarciu, czyli jest to taki słoiczek, tak, jest słoiczek i tam trzeba naprawdę teraz z wiekiem jest mi coraz trudniej to odczytać, ale tam jest zazwyczaj 6 miesięcy, 12 miesięcy, tak, tak.
Czyli data ważności po prostu. Rysunek taki jest, prawda? 12 widziałem też.
Także tego trzeba się też trzymać, ale to również dlatego, że na przykład to jest bardzo istotne w momencie, kiedy mamy filtry przeciwsłoneczne i to jest bardzo ważne, żeby nie używać produktu po otwarciu, kiedy minie ten termin, bo tego filtru może już tam nie być.